Widz zostawia łapkę w dół. Lutel.
Mam nadzieję, że jesteś z siebie zadowolony, kmiocie.
Dzień dobry moi drodzy, witam was ponownie w grze SHIELDWALL. Powracamy do tej gry, bo ostatnio wyszła nowa aktualizacja, która wprowadza kolejną frakcję, a także dodano kilka nowych misji w kampanii, więc oczywiście postaram się to wszystko dzisiaj przejść. Oczywiście pozostała mi jeszcze misja z ostatniego filmu, której nigdy nie przeszedłem, więc jeszcze tym się zajmę. Ale spokojnie, nie będę was męczył, zrobię to już sam. W końcu zrozumiałem, jaka jest taktyka na tę mapę. Wychodzicie z zamku. Zajmujecie żółtemu wszystkie flagi, jakie ma po swojej części. Wtedy czekacie, aż niebieski zajmie ostatnią flagę żółtego. A jeśli tego nie zrobi, no to cóż, tam gdzie dwóch się bije, tam Lutel korzysta. W podskokach biegniecie po kolejną armię i kończycie to, co wcześniej wam nie wyszło. Tym sposobem macie mecz 1 na 1. I sytuacja robi się o wiele łatwiejsza. Wystarczy tylko wypchnąć niebieskiego z zamku i możemy rozpocząć przejmowanie wszystkich flag oraz bicie gościa, który postanowił odwrócić się do ciebie plecami. Jak dostanie dzidą w plecy, to zrozumie swój błąd. Oby to były plecy. Następnie przejmujecie wszystkie flagi. I gdy przeciwnik bezsensownie rzuca się na twoją bramę, nie mając żadnych flag, kończysz dzieła i zabijasz go oszczepem. I tak się wygrywa. W teorii teraz miał być już zwykły gameplay, ale kolejna mapa okazała się najnudniejszą w całej grze. Zajmujecie flagę. Potem biegniecie do kolejnej. Gdy bot zdobył twoją flagę, wracasz do niej i ją zajmujesz. I tak przez kolejne 30 minut. Niestety ta mapa naprawdę nie jest trudna i wystarczy po prostu zajmować flagi, które zajął wcześniej bot i ostatecznie mamy więcej punktów od innych i wygrywamy. Zwycięstwo to zwycięstwo, prawda? Ale teraz powróćmy już do normalnego gameplayu. Jeny, co to jest za mapa? Jak my tu mamy biegać? Dobra, zajmijmy flagę najbliżej nas. Uuu, tam jest różowy. Co, jakiś asasyn? Trzeba uważać. Dobra, panowie, zostańcie tu. Ja sobie lecę na drugą stronę. Zobaczymy, co to za byczki bronią tego mostu. A, i tu jest przejście takie na dole. Tam się akurat biją. Z drugiej strony tak, zajął... O, różowy tu idzie z tej strony. Nie, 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 nie. Co to za łysol? Jeszcze taki goły łysol. Kim jesteś, co tu robisz? Proszę odejść od tej flagi, ona jest moja. Jak sobie stanął, jak ją zajmuje, jaki cwaniaczek, nie? No dobra, chcesz się bić, to proszę bardzo. Co to za łysy człowiek? Weź mi ktoś wytłumacz, bo ja głupi i nie wiem. Ja jestem ignorantem. Dobra. Radzimy sobie, czy tak? O Jezus, nie za bardzo. Chłopiec silniejszy ode mnie. No cóż, dobra, ja się cofam do bazy, proszę mnie zostawić w spokoju. O, darmowa flaga. A jednak nie. No dobrze, dobrze, zrozumiałem aluzję i już się cofam. Ale ja mam chyba... O, dobra, mam większą armię od ciebie, co? Chociaż zaraz się okaże, że pewnie przegram, bo te jednostki są przekokszone. Ja dalej korzystam tylko z podstawowych. Czy my to wygrywamy? Dobra, chyba się tym razem jednak uda. Chociaż, pany, czemu wy za mną łazicie? Proszę to atakować. Sytuacja opanowana, flaga zdobywana. Patrzcie, jaki cwaniaczek chciał zdobyć moją bazę. Nie ma tak łatwo. A wiecie, czemu się zamyka brama? Bo za nami jest wróg. <laughs> Niestety biegną za mną cały czas.
Ten różowy się na mnie uparł, no. No, Jezus Maria, jak te jednostki szybko giną. Dobra, gościu, uspokój się. Sytuacja opanowana, brama rozwalona, co prawda, ale tutaj jeszcze sobie jakoś poradzimy. Coś czuję, że trzeba będzie tutaj przejąć bazę naszego wroga. Znowu fioletowy rzucał się na moją bazę. No, kolego, dawaj. Co to za uciekanie? To jest kara za uciekanie, proszę bardzo, oszczep w twarz. O, fioletowy to jest koneser baz po prostu, bo teraz się rzucił na różowego. No dobra, no to my podchodzimy. Skorzystamy z tego, że ty rozwalisz bramę, kolego. Dlaczego? No, wraca się tam, dobra. No to wracasz się czy nie? No, masz za kary. My się postaramy przebić przez tę bramę, chociaż to nie będzie takie łatwe zadanie, coś tu jest z racji tych jednostek tutaj broniących, które w nas strzelają. O nie. Ilu ich tu jest? Halo, <laughs> kto zajmuje tę bazę w końcu? Co tu się dzieje? Dobra, ja stąd spadam jednak, uciekamy, kolego. Podejście numer 2 do zdobycia bazy różowego. Tym razem już na pewno padnie jego brama. O właśnie, dobra, wbijamy się do środeczka panowie. Ja sobie zajmuję flagę. Wy tam bijcie, czy... No dobra, nie ma aż tak... O, czy on tu... Czy on jeszcze się zrespił tutaj? Jeszcze z bohaterem. Co to za cheaty są? No jakoś nie wierzysz w to, że on umarł w tym momencie, akurat się zrespił. Dobra, spadamy stąd w takim razie. Oni nas tu nie chcą jednak. Gościu nie chce mnie bić, ale mnie przyblokował trochę, bo teraz <laughs> on biegnie na moją bazę. <laughs> Halo. Ja też tam muszę podejść, żeby rekrutować jednostki. Proszę. Nie, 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 nie. Ja już uciekam. Zostawcie mnie w spokoju. Podejście 1500, 100, 900. Tym razem udaje nam się przebić do środka. Mamy więcej jednostek, bo... No i już respi. Skąd ty się tu wziął? Czy to jest jakaś teleportacja? Czy te boty oszukują w tej grze? Mimo wszystko nie sądziłem, że to tak będzie wyglądało. Dobra, sytuacja opanowana. Tym razem już nam się gościu tutaj nie zrespi nagle niespodziewanie. Zatrudnimy tutaj dwóch obrońców, bo niestety mamy już limit jednostek i uciekamy stąd. Różowy, ty se uważaj, ja tu idę do swojej... Nie, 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 zostaw moją bazę w spokoju. Uciekaj stąd. W sumie to już jest idealny moment, żeby się go pozbyć. On nie ma żadnej bazy, tylko dwie flagi. Jak teraz się pozbędziemy jego jednostek i szybko zajmiemy te flagi, to jednego będzie mniej, a ja sobie wezmę więcej na przykład złota. Bo myślę, że to się nam przyda, bo ja dalej tutaj latam z gorszymi jednostkami. Oni mnie siekają w sekundę tak naprawdę. Brama się otworzyła, wyleciała moja wspaniała elita. I od razu przeciwnik pokonany. Tutaj to ja nie wiem, co się dzieje. Rzucają się na moją drugą bazę. Różowy próbuje ją odbić, ale fioletowy jej broni. <laughs> O co chodzi? Fioletowy stał się nagle moim sojusznikiem. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Ważne, że tam siedzi i broni przed różowym tej bazy i nie przejął flagi. To jest miły człowiek, naprawdę. Czy tam miły... Nie wiem, co to w sumie jest, plastelina, kurde. Zajmuję ostatnią flagę różowego. Teraz albo nigdy. Nie, proszę. Dobra, szybciutko, panowie. Jak ją przejmiemy, to już więcej nam się różowy nie zrespi. To zawsze jednego mniej, zawsze będzie łatwiej. Dobra, pokonany bohater, więc tak, gościa już nie ma. Jednego mniej. <laughs> Nie wiem, co fioletowy tu kombinuje, <laughs> ale stara się podejść do mojej bazy. <laughs> Takie, my tu nic nie robimy. Nie widzisz nas, nie istniejemy. No dobra. Jednak istniejecie i widzę, że właśnie biegniecie zająć moją bazę, a ja na to nie pozwolę.
Chcecie? O dobrze, tam będą strzelać. My też sobie zaraz strzelimy. O, super, odwrócili się, to jest odpowiedni moment i strzelamy, proszę bardzo. I teraz możemy się wbijać we wroga. Kolejnego zaraz będzie mniej, chociaż on ma jeszcze coś tam. A dzień dobry, przebijamy się do bazy fioletowego. Czy łatwo to zajmiemy? Zaraz się przekonamy. Chociaż nic tu nie... Kolego, nie giń. Chłop rozpaczliwie rzuca się na moją bazę. Ale to się źle skończy dla ciebie. <laughs> Pięknie. Dobra. Zająć ostatnią flagę i po chłopie. O, jeszcze tu biegnie. Uwaga, uwaga, dobra. Snajpimy, super. O, leci na moją kolejną bazę. Dobra, chłop już nic nie ma, tylko zabić jego jednostki. Jak tam stanęli pod ścianą. Jakby chcieli zostać rozstrzelani. I został tylko jeden chłop. Czemu? Halo, czemu go wpuściliśmy do środka? <laughs> No dobra, o, pokonany. Został już tylko jeden. Tak naprawdę w momencie, jak zostaje tylko jeden bot, to on już nic nie robi szczególnego, tylko zajmuje jedną flagę i się cofa do obrony, więc w tym momencie równie dobrze można siedzieć i czekać na zakończenie tej mapy, bo mamy więcej punktów i bot już nic z tym nie zrobi tak naprawdę. On zajmie tę flagę i zaraz się cofnie do obrony. On nie będzie latał dalej. No. Udało mi się ściągnąć bota do ataku na moje włości. <laughs> Jakimś cudem chciał biegać za mną, więc dotarł aż tutaj. A jak już tutaj jest, to pewnie już uznaje, że musi atakować. Co to za uciekanie? Nie ma takiego uciekania. Wracać tu. Kurde, nic nie trafiłem, no. Słabiak ze mnie, ale dobra, tutaj już sytuacja opanowana. Ja zesnajpię tego ostatniego, no chodź tu. Dobra, uwaga, teraz poleci. Ała, swojego trafiłem. Przepraszam, wstawaj kolego, nic ci nie jest. To tylko draśnięcie. Czas się kończy, więc wygrywamy tę misję, bo mamy więcej punktów od przeciwnika. Kolejne zwycięstwo. I pozostaje ostatnia misja w tej nowej aktualizacji. Dość duże to miasto i bardzo dużo flag tutaj. Oj, to będzie ciężkie. Ej, co to za pałacyk na środku? Czy my możemy to zdobyć? Oj, widzę wroga. No dobra, wycofujemy się w takim razie, chociaż może tak bokiem przejdziemy. Oni nas jeszcze nie widzą. O, widzi mnie, ale i tak idzie w tamtym kierunku. Dobra. Nie przejmuj się mną, ja lecę sobie dalej. Postaramy się wbić do tego pałacu. Tu jest brama, oni coś widzą i atakują, bo coś tu strzela z oszczepami. Tak, jeszcze chyba u góry siedzą. Dobra, rozwalamy tę bramę. Niestety niebieski przyszedł bronić swoich włości. Coś czuję, że może być problem, <laughs> bo znowu chyba oni na start mają silniejsze jednostki od moich. Więc ja się muszę tutaj dorobić lepszej armii. Dobra, panowie, wiecie co? Ja uciekam, zostawcie mnie w spokoju, okej? Sytuacja nie wygląda za dobrze, już nie mam hajsu ani flag, więc musimy zacząć od nowa. Popatrzę sobie jeszcze tutaj, no tam siedzą u góry jeszcze i strzelają. Tu mnie gonią, więc się zabiję i zaczynamy od nowa. To niezły początek, chłop już na mnie leci od razu. Na szczęście przy tej fladze można rekrutować jednostki, więc jakoś się obronimy. Zawsze lepsza sytuacja dla nas, ale oni na start już mają lepsze jednostki. Jakim cudem? To już jest trochę oszukiwanko, bym powiedział, ze strony twórcy tej gry. O nie, no naprawdę, co się dzieje? <laughs> Dlaczego wszyscy na mnie się rzucają? Jeszcze zielony powinien tu przyjść, no. Jeszcze więcej jednostek. Dobrze, dosyłajcie, dosyłajcie. Na szczęście ja tu mogę rekrutować, więc aż takiej tragedii nie będzie. Dobra, to już raczej sytuacja opanowana. Chłop pokonany, w powietrze odleciał. A tutaj jest zamek do zdobycia. Ej, o, no tak.
Kto by się spodziewał, że zamek jest broniony, nie? Trudno. Jak to zdobędziemy, to to będzie idealne miejsce na naszą główną bazę. No tak, niestety ten atak nie wyszedł. Brama nie padła. O, jeszcze pomarańczowy zajął moją flagę. Super. Nie idź na tę samą flagę co ja, błagam cię. No idzie, oczywiście, że tak. No dobra, szukamy miejsca innego. Zaraz stracę wszystkie flagi. Tam w oddali pomarańczowy z zielonym się klepią, więc możemy tutaj na spokojnie zajmować tę flagę. I przebijamy się do tego pięknego zamku. Tym razem brama już padnie. Dobra, wbijamy się do środeczka, panowie. A ja szukam... Dobra, tu jest flaga. Ja sobie tutaj podejdę. Wy tam atakujcie, chociaż chodźcie do mnie lepiej. Szybciej zajmiemy tę flagę przynajmniej. Oto moje nowe włości. Mam nadzieję, że się wam podobają. Wszystko tu pokonane, tam jeszcze jeden chłopek biega. No i tutaj można się ładnie bronić w razie czego, a nie tam przy takiej zwykłej fladze. Tutaj tak łatwo tego nie zdobędą. O, tu jest jeszcze jeden kolega. No, ty byś to zajął wszystko, ja bym sobie poszedł, nie? I teraz zaczynamy zabawę w kotka i myszkę niestety, bo ta mapa jest za duża. No chodź tutaj, czemu uciekasz? No, walcz jak mężczyzna. Dobra, gościu, nie zasłaniaj mi. Okej, my mamy obok flagę, więc raczej bez problemu możemy się... O, no właśnie. Możemy rekrutować kolejne oddziały, <laughs> ale tu widzę, jest naprawdę trudne. Dalej mam zwykłe jednostki tylko. O, przy trzecim podejściu udało się go pokonać tu. Oho, dobra. Ucieka czy nie ucieka? Kilku podeszło do nas, reszta gdzieś pobiegła dalej. On już nie ma żadnej flagi, zielony. I on się chyba rzucił nawet na ten pałac, więc to jest dobra informacja dla nas. Tylko ciekawe, czemu on się rzucił. A, bo niebieski wyszedł. No dobra, a, no dobra. Nie zdobył też nic, rzuca się na nas. <gasps> Super, pokonamy zielonego i lecimy na ten pałac. To będzie najlepsze, co możemy zrobić w tej chwili tak naprawdę. Szybciutko, dobra, wbijamy się do środka. Niszczymy tę bramę i zajmujemy flagę. Szybciej, bramo, padaj! Dobra, rozwalona, tylko że... A, tylko że ja umarłem, bo się niestety wrócili panowie. Po wielu perypetiach udało się w końcu wbić do środka i gdzie ta flaga? Tu jest flaga, dobra, zdobywamy ją szybciutko, panowie. A gdzie jest niebieski? A, biegnie dopiero, dobra. Flaga zajęta szybko, przepraszam, przepraszam, lecimy na te schody. Trzeba się tutaj zakampić. Tylko tak czy siak gości ma więcej punktów od nas, więc sytuacja nie jest zbyt dobra. Ale postaramy się jeszcze jakoś to ugrać, tylko że czasu zostało bardzo niewiele. Biegniemy szybko na dół, musimy zająć jego flagi. Tylko pytanie, gdzie on jest? A, co wyjdziemy, to chłop tutaj przybiega i trzeba się bronić i nie mamy już za wiele czasu tak naprawdę, więc sytuacja jest dosyć ciężka. Chyba jednak trzeba było olać ten pałac. Wyszedłem zajmować flagi, ale nawet moja armia składająca się z legionistów, którym mogę zwiększyć trochę atak, nie daje sobie rady z tym, co ten gościu ma. I tym samym niestety przegrywamy to akurat, jak się wbijali do naszego pałacu, bo nie starczyło nam czasu i przegraliśmy. Ale ja na dzisiaj sobie daruję, bo ta gra jest przyjemna, ale jednocześnie frustrująca przez to, jak jest trudna, więc kiedy indziej sobie dokończymy ten poziom. Mimo wszystko mam nadzieję, że ten materiał z gry SHIELDWALL wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Trzymajcie się!